Jeszcze raz, jeszcze raz od nowa, bo się nie skupiłam. Tak, więc bajeczna chemia, część numer 1. Właściwie nie wiem, która to część, może być numer 1, ale chodzi o to, że będziemy dzisiaj mówili o kwasach. Coś jeszcze? Czy wystarczy? Wystarczy, nie?
Wydaje mi się, że dobrze by było jeszcze raz to nagrać.
<laughs> No dobra. Jeszcze raz?
Tak. Płynie zwolna, rozsiewa zioła.
To ja mogę zaśpiewać, ale żeby mnie nie było widać. Gdy strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, sokotka rozpłynę, a na mnie szumią gaj. Hej! Dzień dobry, witam Was serdecznie w bajecznej chemii. Tu będziemy się uczyć o wszystkim, co uczycie się w szkole właściwie, ale może w sposób mniej formalny.
Nudne.
Formalny. Szkoła nie zawsze jest nudna. Przynajmniej na mojej lekcji nie było. Chyba.
No tak.
No dobrze. Także witam Was serdecznie, nazywam się Dorota Piepiórka i jestem nauczycielką chemii i również założycielką Bajecznej Chemii, która przez sposób kreatywny uczy o zjawiskach z dnia codziennego. Chciałam Wam również przedstawić głos. Jest to najlepszy operator na świecie, a właściwie operatorka, która się teraz przywita z Wami.
Cześć.
Tak jest, ona będzie mi to pomagała i będzie udawała, że jest uczennicą, co jest mi bardzo pomocne, bo nie chciałabym mówić do samej siebie, tak? A tak to mam chociaż takie wrażenie, jakby ktoś tu ze mną był i ktoś czegoś nie rozumiał i mam powód, żeby komuś coś tłumaczyć. Więc zapraszam. Dzisiejszy temat naszej lekcji to będą kwasy. Chciałabym również Wam wspomnieć, że zamieściłam na stronie internetowej do pobrania takie pomoce naukowe. Także jeżeli komuś by pasował taki styl, to zapraszam serdecznie, możecie się nimi posłużyć. Dobrze, jeżeli chcemy napisać wzór ogólny kwasów, tak, to jest H i R. H to jest oczywiście wodór, tak, jakby ktoś nie wiedział, no to na układzie okresowym znajduje się w pierwszej grupie i pierwszym okresie, tak. Wodór ma stałą wartościowość w kwasach, która jest równa 1, czyli to jest wartościowość wodoru. Jeżeli chodzi o resztę kwasową, którą tu zaznaczyliśmy jako R, ona ma różną wartościowość. Możemy sobie zaznaczyć w ten sposób, tak? Czyli od tego, jaka wartościowość jest przy reszcie kwasowej, zależy, jaki tu będzie ten współczynnik przy wodorze. I to będzie nam też mówiło, ile tych atomów wodoru potrzebujemy, żeby stworzyć ten kwas.
Proszę pani, bo to słabo widać stąd.
Aha, dobrze, większe. Dziękuję serdecznie. Już się poprawiam. Jeżeli chodzi o kwasy, możemy je podzielić na dwie grupy. Jedna to będą kwasy beztlenowe. Poczekaj, postaram się tak ładniej. Beztlenowe. Widać?
Lepiej?
I tlenowe.
Czegoś taką strzałeczkę jeszcze zrobimy. Cyk. Dobrze. Jeżeli chcielibyśmy teraz już wspomnieć o budowie tych kwasów konkretnych, no to jako najprostszy przykład kwasów beztlenowych to jest HCl, powszechnie nazywany kwas solny. Natomiast jeżeli chcielibyśmy systematyczną nazwę zastosować, to to jest po prostu kwas chlorowodorowy. Można tu zauważyć już taką zależność, że zazwyczaj przy wzorach chemicznych czytamy wzór od tyłu, tak jakby, tak? Czyli najpierw mamy chlor, potem wodór i kwas chlorowodorowy, tak? A nie na odwrót. Dobrze, jeżeli chcielibyśmy się przyjrzeć jeszcze tutaj, jak ta nazwa się konkretnie kończy, tak? No to mamy końcóweczkę owy. Zobaczymy, czy to będzie taka sama zasada przy następnym kwasie. H2S to mamy kwas siarko, tak, od siarki, siarkowodorowy. Tak, i znowu mamy końcóweczkę owy, tak? Czy tutaj coś muszę tłumaczyć więcej na razie?
Nie.
Nie, dobrze. No to teraz bardzo proszę moją uczennicę, aby nazwała mi ten kwas. H, co by tam byśmy sobie mogli wziąć? HI. I wiemy, że to jest jod, prawda? Jak się może ten kwas nazywać?
Kwas jodowy?
Nie jodowy. Pamiętaj, że to jest tylko jod, a my musimy dodatkowo użyć jeszcze wodór.
Jodowodorowy.
Dobrze. Widzę, że się bardzo starasz. Kwas jodowodorowy. Jodowodorowy. Także mamy wodór i niemetal. Podobnie moglibyśmy jeszcze teraz tutaj nazwać następny kwas beztlenowy. Niech będzie HBr. I proszę bardzo ponownie, Br to jest brom. Jak możemy stworzyć tą nazwę?
Kwas bromowodorowy.
Dobrze. Szóstka. Kwas bromowodorowy. Krzywo, ale to nic. To się wytnie dobrze. I znowu mamy resztę kwasową tutaj. Jeżeli wrócimy do kwasu siarkowodorowego, zwróćcie uwagę, że ja zakreśliłam jako resztę kwasową tylko siarkę. Ta dwójka nie należy do reszty kwasowej, chociaż warto jest wspomnieć, że jest jakoś tam z nią połączona. Konkretnie jest to wartościowość, tak? Czyli tutaj widzimy, jak ten nasz wzór ogólny był. Wartościowość reszty kwasowej mówi nam, ile atomów wodoru potrzebujemy, żeby stworzyć ten wzór chemiczny, tak? Ten związek. Tak samo tutaj, jakbyśmy chcieli sobie zaznaczyć. Po tym wyglądzie tutaj tego wzoru możemy się już domyślić, że wodór jest wartościowość 1, a chlor również będzie 1.
1.
Wodór zawsze jest 1, słuchajcie, w takich związkach chemicznych jak kwasy wodór jest zawsze, ma zawsze wartościowość 1. I tak samo jod i brom. Skąd my wiemy, że Jod, brom i chlor jest jednowartościowy. To Wam zdradzę taką tajemnicę, jak sobie tutaj ułatwić trochę sprawę. Jak spojrzycie tutaj na tą grupę, tak, możemy sobie policzyć grupę główne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siódma grupa to również wartościowość powinna być równa 7. I tak jest w przypadku niektórych pierwiastków z grupy siódmej głównej, czyli na przykład brom, chlor, jod. W niektórych związkach chemicznych przyjmują wartościowość równą 7. Ale w przypadku kwasów beztlenowych ta wartościowość ich to jest 1, dlatego że potrzebują jednego elektronu do otrzymania tak jakby oktetu elektronowego.
Dublet, no to jak sama nazwa wskazuje, to jest 2. Oktet smyczkowy też może skądś znacie, no to wiecie, że to jest 8. Czyli chcemy, nie my chcemy, ale atomy chcą, tak, żeby być albo w parach, dwójkę, albo mieć tych 8 elektronów.
Dlatego pierwiastki znajdujące się w siódmej grupie głównej, takie jak chlor, brom, jod i fluor, przyjmują wartościowość 1, dlatego że potrzebują jednego elektronu, by otrzymać oktet elektronowy. Natomiast siarka, znajdująca się już w grupie szóstej, do oktetu elektronowego potrzebuje 2 elektrony. Dlatego wartościowość w kwasie beztlenowym będzie równa 2.
A teraz zajmiemy się kwasami tlenowymi. Możemy tutaj sobie je napisać niżej, żeby nam się zmieściły. Nie będą czerwonym kolorem, żeby się nam nie myliły. I jako pierwszy niech będzie kwas H2SO4. Jest to kwas siarkowy. Kwas siarkowy 6. I jeszcze drugi od razu będziemy szli tutaj w parach. H2SO3. To jest kwas siarkowy. Widać?
Tak.
Kwas siarkowy 4. Skąd wiemy, że to jest 6, a to jest 4? Dobrze byłoby, jakbyście od razu się nauczyli liczenia tego, to Wam to ułatwi sprawę. To, co warto jest zapamiętać, to to, że przy wodorze jest dwójka, tak? I ona nam mówi o tym, że reszta kwasowa ma wartościowość ile?
2.
2. Tak jest. Wodór ma zawsze wartościowość.
1.
Dobrze. Tak? I mamy tutaj resztę kwasową, która jest dwuwartościowa. I teraz tak, jeżeli byśmy chcieli ją zaznaczyć, to oczywiście pamiętamy, że nie dwójeczka, tylko samą resztę kwasową, ale już z tą cyferką, ponieważ to jest tak jakby jedno, tak? I tak samo tutaj. To jest nasza reszta kwasowa. Bez tej dwójeczki, a z tą trójką. No więc tak. Skąd wiemy, że to jest kwas siarkowy 6, a skąd wiemy, że tam jest 4? Jakbyśmy chcieli to rozdzielić i policzyć sobie bezpośrednio, jak to być powinno, trochę za niski ten flipchart, dobrze, to patrzymy na to, że wodór Zawsze ma wartościowość 1. Tlen też musicie zapamiętać, że ma wartościowość 2. Pamiętacie, jak mówiliśmy tu o wartościowości siarki? Dlaczego była wartościowość 2?
Tak.
Siarka jest w grupie szóstej i ile potrzebuje pierwiastków, nie pierwiastków, tylko elektronów, żeby był oktet elektronowy?
2 do 8.
Dwóch. Właśnie, dwóch potrzebuje, żeby było razem 8. I tak samo jest z tlenem. Zwróćcie uwagę, że tlen leży w tej samej grupie, co siarka. Przypominam, że jak patrzymy na układ okresowy pierwiastków, to grupy idą w dół, tak? Widzicie tlen?
Tak.
Bardzo dobrze. I teraz tak, mamy tlen, jest też dwuwartościowy. Jeżeli chcemy policzyć, jaka wartościowość jest siarki, bo ona będzie nam potrzebna, to liczymy to w ten sposób. Można kolorowo, żebyście widzieli. 4, ponieważ mamy 4 atomy tlenu. 4 razy 2, chodzi mi o tą wartościowość, tak? I teraz uwaga, odejmujemy wartościowość razy liczbę atomów wodoru. Czyli odejmujemy, znowu tutaj dwójeczkę, razy wartościowość wodoru, czyli 1, i to się równa. Będzie x. Tak? I liczymy. 4 razy 2 to jest pięknie.
8.
Odjąć 2 to jest 6.
6.
Tak jest. I to, co właśnie wyliczyliśmy, to jest wartościowość naszego niemetalu, tego, którego potrzebujemy. Tak? I teraz wiemy, dlaczego H2SO4 nazywa się kwas siarkowy 6. Tak? Ponieważ siarka w tym związku chemicznym jest sześciowartościowa. Jak jest natomiast w tym przypadku? Jeszcze raz sobie policzmy, tak? O, inny kolor, ale to nic, będzie kolorowo. SO3 i znowu zaznaczamy sobie tu wartościowość tlenu. Tlen w związkach również przyjmuje wartościowość 2 i tak samo wodór zawsze ma 1. I znowu liczymy sobie. Tutaj muszę zrobić strzałeczkę. 3 razy 2 to jest 6. Odjąć 2 razy 1 to jest 2. I to się równa 4. I już wiemy, dlaczego ten kwas siarkowy ma w nawiasie 4. Bo to, co jest w tym nawiasie, wskazuje nam na wartościowość tego niemetalu, który jest tutaj dla nas bardzo ważny. No dobrze, mamy już dwa przykłady kwasów tlenowych i możemy się teraz już pochylić nad tym, dlaczego one się nazywają tlenowe. Co jest oczywiście dosyć proste, tak? Wiemy, że reszta kwasowa jest to wszystko to, co stoi za wodorem. Tak, jest wodór i jest reszta kwasowa. Podobnie jak w kwasach beztlenowych, ważny był dla nas niemetal, tak? Czyli kwasy są tworzone przez atom wodoru i reszty kwasowej, w którym jest atom niemetalu i w przypadku kwasów tlenowych mamy również tlen. Tak? No jak sama nazwa wskazuje, tak? Kwasy tlenowe. Dobrze, co my jeszcze tu musimy wspomnieć? Dobra, potem się jeszcze tak też doklei, nie? I teraz tak, następny kwas, jaki chcielibyśmy tutaj omówić, to będzie H2CO3.
Tak w ogóle dobrze byłoby, nim dostaniecie się do tematu, jakim są kwasy, to poznać pierwiastki, tak? Są takie pierwiastki, które na pewno musicie wiedzieć. To też kiedyś możemy zrobić taką lekcję odnośnie szybkiego zapamiętywania, tak, tych pierwiastków. Dajcie znać, czy potrzebujecie. Dobrze, wracając do tego kwasu. Jeżeli mamy tu węgiel i wiemy, jak powinien wyglądać tutaj ten napis, nazwa, no to w takim razie jak nazwiemy ten kwas? Ktoś na chętnego, ochotnik? Dobrze, proszę bardzo, proszę Pani.
To będzie kwas węglowy?
Dobrze, bardzo dobrze. Kwas węglowy. Mamy, o, poczekajcie, muszę tak się troszeczkę, o tak.
To wszystko.
Kwas węglowy. I teraz tak, zwróćcie uwagę, że teraz moglibyśmy sobie znowu pomyśleć, że ten kwas właściwie wygląda bardzo podobnie jak ten tutaj, czyli kwas węglowy jest podobny do kwasu siarkowego 4. Ale specjalnie nie napisałam tej wartościowości, ponieważ kwasy beztlenowe, kwasy nieorganiczne, przepraszam, tak, no to mają kwas węglowy tylko jeden, gdzie węgiel właśnie przyjmuje wartościowość 4. Dlatego skoro jest tylko jeden, no to nie musimy pisać, jaki, który to jest z nich, skoro jest tylko jeden. Natomiast jeżeli są kwasy siarkowe, to widzicie, że mamy dwa przykłady. Jest kwas siarkowy 6 i kwas siarkowy 4. I tu już musimy wskazać, o który kwas nam chodzi, ponieważ są różne jego rodzaje, tak? Czyli siarka występuje w różnej, pod różną wartościowością. Dobrze, czyli mamy kwas węglowy. Ten, który jeszcze musicie na pewno znać, to jest kwas azotowy, słuchajcie, bardzo ważny. I teraz znowu mamy dwa kwasy azotowe, od razu je napiszę razem. Tak? Tu mieliśmy do tej pory kwasy, które miały dwa atomy wodoru, tak? Czyli wartościowość reszty kwasowej była 2. Tak samo w tym przypadku, tak? Ta wartościowość tej reszty kwasowej jest również 2, co zresztą widzimy tutaj przy liczbie mol. Tutaj natomiast mamy resztę kwasową w ten sposób, możemy sobie zaznaczyć. Skoro nie ma nic koło wodoru, to znaczy, że ta reszta kwasowa ma wartościowość równą 1. No dobrze, to jak nazwiemy te kwasy? Mamy tutaj azot, tak? N to jest azot, jest to kwas tlenowy i konkretnie nazywa się, słuchajcie, trochę mi niewygodnie, ale poświęcę się dla Was, no jakoś tak sobie kucnę. Kwas azotowy, tak? Skoro tu mamy azot, kwas azotowy. I teraz mamy pytanie. Skoro mamy dwa kwasy azotowe, tak? Są to dwa kwasy tlenowe, to jak to jest z tą wartościowością? Skoro mamy dwa przykłady, musimy ją określić, jaką wartościowość w tych dwóch związkach ma azot. I oczywiście liczymy to tą samą metodą, co była tutaj u góry, tak? Czyli zapiszę tutaj jeszcze raz ten wzór chemiczny. I znowu opisujemy to, co wiemy, tak? Pewna jest dla nas wartościowość wodoru, czyli 1. Wartościowość tlenu 2 i znowu liczymy tak jak wtedy. Czyli 3 razy 2, tak? To jest 6. Gdzieś tu napiszę, o może tutaj. 6 i teraz odjąć, tak? 1 tutaj, ponieważ tutaj nic nie stoi koło wodoru, to znaczy, że jest jeden atom, tak? 1 razy 1 to jest 1. 6 odjąć 1 to jest 5.
Czyli wartościowość naszego niemetalu azotu jest równa 5. Czyli ten związek będzie się nazywał kwas azotowy 5. Chciałabym, żebyście rozróżnili dwie wartościowości, które są w tym jednym związku. Jedno to jest wartościowość reszty kwasowej, tak? Czyli to jest to tutaj. A drugie to jest wartościowość niemetalu. W przypadku kwasów beztlenowych wartościowość niemetalu była właściwie taka sama jak wartościowość reszty kwasowej. Tu natomiast musimy już troszeczkę się natrudzić, bo co innego jest wartościowość reszty kwasowej, a co innego jest wartościowość naszego niemetalu. I tak samo tutaj. Czy chciałabyś może policzyć, ile tu będzie wartościowość tego niemetalu? Możesz na głos liczyć.
2 razy 2, bo tlen, czyli jest 4 minus 1, czyli mamy 3.
Tak. Dobrze, 1 razy 1, tak jest. Czyli mamy 3, więc wartościowość tego niemetalu to jest 3. Kwas azotowy 3. Czy to jest jasne?
Tak.
Ok, no to teraz takie pytanie dla Was. Mamy taki kwas H3PO4, taki dosyć dużo, słuchajcie, wyjątkowo tutaj mamy trójka koło wodoru, czyli mamy 3 atomy wodoru. Wartościowość tej reszty kwasowej, słuchajcie, powinnam go napisać na czerwono, bo to kwas tlenowy, no ale trudno, wyobraźcie sobie, że jest czerwony. Dobrze? Wartościowość reszty kwasowej ile będzie?
3.
Dobrze, super, tak? Czyli to, co stoi koło wodoru, zawsze nam świadczy o tym, jaka jest wartościowość tutaj. Ok. I jak nazwiemy ogólnie ten kwas? To mamy P. P to jest co? Fosfor. I to nazwiemy kwas, jak?
Fosforowe.
Kwas fosforowy, fosforo. Słuchajcie, kwasy fosforowe są różne. My będziemy się uczyli przede wszystkim tego, bo no, takie są wymagania, tak? Żeby przede wszystkim jego znać. Ale my musimy teraz poznać, to jest kwas fosforowy ile, tak? Czyli musimy wskazać, jaka jest wartościowość fosforu. I znowu liczymy. 4 razy 3 to jest 12, tak? Dobrze mówię?
Nie.
Ile?
4 razy 2, bo tlen.
No właśnie, tak jest. 4 razy 2. Pięknie. Czyli zwróćcie uwagę, nie wzięliśmy tu wartościowości reszty kwasowej, tylko musimy wziąć wartościowość tlenu. 4 razy 2 to jest 8, odjąć 3 to jest 5.
5.
Super. Dobrze. Bardzo dobrze. To są, słuchajcie, kwasy, które przede wszystkim musicie znać. Czy jeszcze jakiś zapomniałam? Nie, to są na razie wszystkie. Jeżeli jesteście w liceum bądź technikum, to jeszcze będą potrzebne Wam inne kwasy, jak na przykład kwas manganowy 7, tak? Myślę, że też sobie zapiszemy. Zresztą przecież będąc w szkole podstawowej w 8 klasie również można być tak ambitnym, żeby poznać ten kwas. Proszę bardzo. Mamy H, M, N, O, 4. To jest kwas manganowy. I teraz uwaga, tworzymy resztę, czyli mangan, jaką ma wartościowość. Czy wodór w tym związku, takim skomplikowanym, praktycznie niedostępnym dla nas na co dzień, jest również wartościowy 1? Czy wodór zawsze ma wartościowość w tych związkach 1? Oczywiście, że tak.
A tlen jaką ma tu wartościowość?
2.
2. No to ten kwas będzie się nazywał jak? Kwas manganowy. Ile? Liczymy?
4 razy 2, 8 minus 1, czyli 7.
Tak jest. Bardzo dobrze. Super. Dosyć dużo, co? Kwas manganowy 7. Świetnie. I teraz powiedzcie mi, reszta kwasowa, jaka jest wartościowość? 1. Super. Tak? No i dobrze. I to jest właściwie wszystko, jeżeli chodzi o kwasy i ich nazewnictwo. Proszę bardzo, słuchajcie, zachęcam Was, żeby sobie zrobić taką tabelkę albo pobrać, tak, żebyście poćwiczyli te nazwy kwasów. Dodatkowo to jeszcze możecie sobie zakreślać, jakie to są kwasy, to jest tlenowy czy beztlenowy, ze wskazaniem, słuchajcie, wartościowość niemetalu, a także reszty kwasowej. No i właściwie z nazewnictwa, z kwasów to jest wszystko. Dobrze jest też, jakbyście wiedzieli, co to są w ogóle kwasy i czy one są nam potrzebne, tak? Bo właściwie się spotykamy z nimi na co dzień. Kwas to na przykład jest cytryna albo ocet, który używamy. Tak samo, słuchajcie, kwas jest w naszym żołądku. Jest to kwas solny, tak? To jest właśnie ten. Oj, przepraszam. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jaki ma wzór chemiczny nasz kwas znajdujący się w żołądku, który nam pomaga w trawieniu, to jest właśnie HCl, kwas solny. On jest na tyle żrący, słuchajcie, że moglibyśmy ulec samostrawieniu, gdyby nie to, że mamy błonę śluzową żołądka, która nas właśnie chroni przed tym samostrawieniem. Czyli jakbyśmy chcieli teraz tak ze względu na chemię nazwać, co to są kwasy, są to substancje, które w roztworze wodnym dysocjują na kation wodoru, tak, i anion reszty kwasowej. I to będzie dysocjacja, ale o dysocjacji powiemy sobie następnym razem. Pa!
Do widzenia.
Nie wiem, czego mam zacząć.
Od przedstawienia się.
Dobrze. <laughs> To się wytnie. Dobrze. Nie, naprawdę nie wiem. Ale mam wejść czy wskoczyć?
A naprawdę chcesz, żeby to było zaskoczenie?
Nie.
Hello?
Tak dobrze?
Nie.
Dzień dobry. <laughs> Nie śmiej się, to ma być poważny kanał, a nie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o kwasach. Być czy nie być? Oto jest pytanie.
W miejscu... A czekaj, weź się troszeczkę w prawo, przesuń tak troszeczkę. O, tu możesz tak stanąć, jak się przywitujesz.
Aha, żeby było układ okresowy, tak?
No, że tak równomiernie się wtedy rozkłada.
Ja nie wiem, czy ja mam coś zacząć mówić, czy śpiewać. Gdybym mogła być.
Albo możesz ten, gdybym mogła, i to będzie takie, wiesz, takie, że muzyka na początku, a potem będzie cześć, jestem Dorota, wiesz, takie intro powiedzmy.
Ty to fajnie robisz, może ty zamiast mnie robisz.
Nie, ale chodzi mi, że takie intro zrobisz, wiesz, takie szaleństwo, a potem klaps, czarny ekran i wchodzisz na poważnie.
Ale nie mogę zaśpiewać, gdybym mogła być mężczyzną, bo beztlenowe. Widzisz to w ogóle, jak piszę?
Tak.
I też są kwasy tlenowe. Kurczę, reszta kwasowa. Nie mogę, Kamila, to nie ma sensu. I <laughs>
Zamiast napisać obok strzałki, to musiałaś zrobić strzałkę przez R, nie?
no bo ojejku, kto będzie chciał, to będzie wiedział, o co chodzi. W ogóle bez sensu, nie? Kamila, nie czuję tego. Nie czuję tego. Musisz taką minę robić, wiesz, że czegoś nie rozumiesz i żebym ja wiedziała, że ci to tłumaczę, a nie, że wszystko wiesz.
Ale ja nic nie wiem.
Okej, no to od razu lepiej. Dobrze. I tu mamy atom wodoru, a tutaj jest reszta kwasowa. Nie.
Chcesz zacząć od nowa?
Tak.
Mogę klapsa zrobić? Dobra.
Jeszcze raz, jeszcze raz od nowa, bo się nie skupiłam.